Dzisiaj odcinek specjalny, zapraszam do oglądania z mojego prywatnego archiwum, w zasadzie z mojego taty archiwum. Krótkie filmy, 8 mm taśma, niepostarzane, tak to wtedy wyglądało. Zapraszam do oglądania, skąd się wzięła pasja motoryzacyjna. Jeszcze tylko dopowiem, że wtedy filmy były bez dźwięku, dlatego jest podłożona jakaś muzyczka, a samochody nie miały pasów bezpieczeństwa, fotelików, nawet zagłówków, także żyliśmy trochę w innym świecie. To był esiok mojego wujka, który używał go na takim małym gospodarstwie. To była albo pięcio-, albo siedmiokonna wersja. Wyposażenie z tej kuźni jeszcze przetrwało w drugim budynku, także jeśli chcecie, piszcie komentarze, kiedyś nagramy, jak to kiedyś wyglądało. To już inne gospodarstwo mojego dziadka, dziadka Kazia. On miał kilka hektarów albo kilkanaście i w tym czasie już miał 30, co było taką mega nowością. No i imprezowało się wtedy długo, często, intensywnie. <laughs> Zwróćcie uwagę na tym urywku, że zderzaki, które były oryginalnie chromowane i obwódki lamp są, tak samo grill, są pomalowane na czarno. Taka była moda, chromy wychodziły z mody, lata 80., czarne, matowe, jeszcze plastików nie było, ale taka była moda, żeby to przemalowywać.